dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Piękny widok na Jelenią Górę z wieży widokowej na Sołtysiej Górze. W okolicznościach porannych mgieł. Tutaj Jeleniogórskie Cieplice na tle Karkonoszy oraz Gór Izerskich. Tutaj Jeleniogórska dzielnica przemysłowa. Tutaj osiedle Rakownica i komin dawnych zakładów chemicznych Chemitex Celwiskoza. A tam dalej Jeleniogórska Starówka. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam tutaj do nas na spacery. Adrian Janda, miłośnik wycieczek i kolei Jelenia Góra. Postscriptum. Pozdrawiam dwie kobiety, które pytały mnie o drogę.